Cześć, siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grali na Neon RP, serwer, który w sumie jest oparty z 2019, więc co, mam nadzieję, że spodoba wam się filmik, jest to filmik z trollowania na tym serwerku, więc co, no lecimy, nie? Dobra, widzowie, czekamy, czekamy. Co, ja tu są widzowie Michaelem latać?
Tak.
Dobra, to będziemy latać widzowie Michaelem. O, dostaliśmy postać. Dobra, widzowie. Nie będziemy robili postaci, co my jesteśmy, widzowie. Nie robimy żadnej postaci, widzowie. Będziemy kręglem. Dokładnie. A w ogóle ja się z wami nie przywitałem. Cześć, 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 siemanko widzowie. Zapraszam was. Dobra, to się nie. Cześć, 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 siemanko widzowie, z tej strony Xeno. Co? Ja mam dla was małą prośbę przed rozpoczęciem odcinka, żebyście zostawili subika i łapkę w górę. No i co? No i lecimy, nie? Widzowie, jesteśmy na lotnisku. Ciekawe gdzie mam tam. Nie wiem, widzowie, nic nie mamy. Mamy antytrola. Brak przypisanego klawisza. Nie wiem, co mi tu wyskakuje, widzowie. Patrzcie się, widzowie, nawet to jest to, nie? Tu delfinka można robić, widzowie, nawet. Dobra, widzowie, nie wiem, możecie coś podliczyć w komentarzach, ile razy do was powiedziałem widzowie. No bo co, no bo ja was kocham, moi widzowie, nie? Zostawiajcie tu dużo łapek w górę i subików. Bardzo was proszę, bo ja się dla was staram. Ten odcinek będzie tak doprecyzowany, że mówię wam. No i co? No i szkoda, że mamy tego antytrolla, bo nie porobimy jakichś super dymów, no ale może coś... Może jakąś samicę spotkamy, kto wie, kto wie. Widzowie, co się dzieje na tym serwerze. Pierwszy raz tu w sumie jestem, ale wiem, że paczki są z 2018. No ogólnie serwer jest... To jest taki serwer, który nam pokazuje tą przeszłość 5M-a, nie? To, co było kiedyś, a to, co jest teraz, nie? Widzowie, ale jakieś czerwone auto tu jeździ ciągle. Ja nie wiem, czy to jest gracz? Chyba tak. A jeśli nie, to ja bym sobie wziął to autko, widzowie. Nie wiem, widzowie, jesteśmy... Policja, zobaczcie, widzowie. Policja tam była. Nie wiem, gdzie ona teraz jest. Bo jest to auto tutaj. No, se tu krążyło. Widzowie, możemy zabrać auto.
Oh no.
No jest. Dobra, widzowie, jedziemy sobie gdzieś. Nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie można zobaczyć samicę jakąś. Nie wiem, gdzie można spotkać. Najprędzej to na szpitalu lub na LSC.
Ło, ja pierdzielę. Mapa się nie wczytuje i naćkana jest na tej mapie, jak nie wiem. No ale widzowie, no w sumie nie aż tak. Boże, pasy to fajna rzecz. Chód jest taki spoko, nawet nie jest taki, no pasuje do kolorków neona. Serwer nie jest jakiś najgorszy. Są garaże fajne, te ładne takie. Co widzowie, jedziemy sobie, nie wiem w sumie gdzie nawet. Nie mam pomysłu w ogóle na ten odcinek. Co pomyślałem, wstałem, co w sumie tak dzisiaj rano, kurde, pomyślałem, trzeba coś nagrać dla moich kochanych widzów. No i tak to jest, że nagrywamy to. Tak powstał ten odcinek. Więc no. Jest to odcinek oczywiście z trollowania, ale my tutaj zbytnio nie potrolujemy, będziemy tu bardziej... No w sumie można potrolować, nie? Jakaś... Dobra, idziemy sobie tu, widzowie. Może spotkamy tutaj kogoś, nie wiadomo. Idziemy sobie tutaj. Może jakiegoś kręgla spotkamy. Mojego brata może sprzedam. Widzowie, zobaczmy, jakie to są konta bankowe. Zaraz czekajcie, widzowie. Dobra, idziemy sobie. Zostało mi jeszcze 55 minut tego. Ile mamy pieniędzy w ogóle? Popierdzielę, 2 godziny logowania. 5000. Fajnie, fajnie. I co, jak teraz stąd wyjść? A dobra, wyloguj. Aha, fajnie. Fajnie, widzowie, że mam... A dobra, wolne lagi. O ja pierdzielę, no i właśnie o tym właśnie... O! Tak, widzowie, 20 koła na start to jest coś, nie? No wiecie o tym, nie? Sorry za głosy w tle, mogę to ogarnąć, ale spokojnie. To mnie nie pokona, żeby wam nagrać super odcineczek. W ogóle widzowie, bo teraz będzie to taki pierwszy odcineczek z muzyczką, to powiedzcie mi, czy pasuje wam muzyczka, czy chcecie muzyczkę bez. Nie wiem, dobra widzowie, jedziemy widzowie, gdzie jedziemy? Jedziemy na szpital, widzowie. Jedziemy na szpital. Może spotkamy tu jakiegoś ziomka. My się zaprzyjaźnimy i potrolujemy z nim. Więc co? Kurde, tam trzaskają i... Co jest, widzowie? Co jest? Co się stało?
Golfik.
No i jak jeździsz?
Kogo to pomarańczowe coś?
Ja.
Widzowie. Co jest?
No i zobaczymy teraz. Dzięki, mordo. Kurwa. Po chuj, po
Ja. Co jest?
Medyku, medyku. Mogę tabletkę?
Dobra. O kurde. No i crash. Aj, aj, aj. O nie! Widzowie! Ja już myślałem, że mi tu crasha wywaliło. Ja już tak myślałem, że mi crasha wywaliło. Widzowie, ten odcinek nie trwa minimum niż 15, nie wiem, może 10 minut. A ja już, widzowie, dostałem perma. Dobra, widzowie. Dziękuję wam, że oglądaliście. No, dziękuję, że oglądaliście film. Że oglądacie w ogóle ogólnie. Dziękuję wam. Jeśli zostałeś do końca, to napisz troll w komentarzu i ja przypnę wam serduszko. Przyrzekam. No. I tak, widzowie, skończyło się nagrywanie na Neon RP. Chcę wam podziękować. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego.